A kim pan jest?
Ja? Ja jestem człowiekiem, który da pani dzisiaj szczęście. No, oczywiście, jeśli będzie pani tego chciała.
A w sumie dlaczego miałabym nie chcieć?
Ale panie to już na pewno widzą.
Co?
Pokrywki. To, to w nich tkwi cała nasza siła. Czy widzą panie ten element?
<laughs> Dzyndzel taki.
No, dzyndzel. To jest pochłaniacz kalorii.
Ale te cztery stówy to wszystko, co bym mu dała.
Dla mnie trzysta to już było dużo.
No a te cztery stówy to ja bym mu dała, no tylko z patriotyzmu.
Naprawdę się pani przejmuje swoją wagą?
A co?
No bo sama pani wygląda trochę jak pochłaniacz kalorii.
A co, że niby gruba jestem?
Oto są panie
O Boże, a co to?
w wieku sześćdziesięciu lat z przodu i z tyłu.
O, o, oj. Ja tam nie wiem, czy mi to potrzebne.
O, to chyba jest pani pierwszą kobietą na świecie, pani Marianno.
Ale może i jest. Ale ja na te swoje cycki, to znaczy piersi, nie narzekam. A jak mi urosną, to co? Będę się przewracać, na plecy zarzucać.
No, pani Marianno, no, ma pani zdolności kredytowe. No, bardzo mi przykro.
To taki gołodupiec z budżetówki ma, a ja nie mam?
No, niestety. Funkcjonuje już pani w naszej kartotece.
No jak w kartotece, co ja przestępca?
No, no ale przecież to nie o to chodzi. Do widzenia, pani Heleno.
Trzeba było tak nie oszukiwać na podatkach i wykazać jakiś dochód. To i kredycik byś dostała, badylarnie.
O ty małpo!
No dziwne, że taki facet jak ty lubi się bawić z takim miłym, niegroźnym stworzeniem. Nie pasuje to do twojego obrazu twardziela. Powinieneś sobie sprawić jakiegoś groźnego psa, byłoby ci do twarzy. Następne zdjęcie, twoja matka. Bardzo miła kobieta. Może nawet nie wiesz, jak miła. Wyobraź sobie, że zmieniłem nawet aptekę, żeby bliżej ją poznać. Nikt nie wie, że tu jesteśmy.
Chłopaki wszystko wiedzą.
I przestań mnie kłamać! Nie myślisz chyba, że przygotowywałem się do tej rozmowy kilka miesięcy i zaniedbałbym takie szczegóły? Ty stąd nie wyjdziesz żywy.
Wypuść mnie stąd, słyszysz? Wypuść mnie! Na pomoc!
Przestań wrzeszczeć, bo i tak nikt cię nie usłyszy!
Coś ty zrobił!
To nie ja!
Nawet kamery nie zdążyłem włączyć po rypańcu!
To nie ja!
A kto?
Ten mięczak sam przestał oddychać, no!
Jak sam? Jak sam?
Ja chciałem go tylko nastraszyć, żeby się przyznał, no!
Udusiłeś go po paprańcu!
Jestem rycerzem światła!
Jestem wybawcą!
Jestem wybawcą!
Jestem rycerzem światła!
Jestem rycerzem światła!
Jesteśmy wojownikami!
Jesteśmy wojownikami!
Zobacz, mogę cię huknąć w ryja, a ty nic mi nie zrobisz! Widzisz? Widzisz? Nic! Co ty masz mi do powiedzenia? Co masz mi do powiedzenia? No powiedz!
Papierosa!
Idiota! No! Chcesz jeszcze papierosa?
Mój mąż i tak nie pozwoliłby mi iść na scenę. Powiada, że nie zniósłby, żebym się rozbierała.
Nikt by nie zniósł.
Słucham?
Mówiłaś, że to tylko katar.
Od kataru zaczynają się najgorsze choroby.
Jakie choroby?
Wszystkie. Ślepa kiszka, zapalenie mózgu, nawet złamanie nogi.
Od kataru?
Zawsze.
Droga Basiu, nie chcę jechać do Zakopanego.
Nie krzycz! Nie jestem głucha. Od rana szukasz powodu do awantury i właśnie go znalazłeś. I co? Czy ja, choć przez chwilę, stawiałam kwestię Zakopanego na ostrzu noża, tak jak ty?
Zamówię sznycel,
Sznycel. Dlaczego akurat sznycel?
bo mam na niego ochotę.
Będziesz miał za mało. Weź lepiej schab, przynajmniej się najesz.
Nie mam ochoty na schab, tylko na sznycel.
No ale gdybym na przykład umarła, a ty byś umarł tydzień po mnie, to rozpaczałbyś tylko tydzień, tak?
Czy ty naprawdę nie masz weselszych tematów?
Stasiu! Mama mówiła, że ty piszesz. Więc chciałam zapytać, czy może kolację dać ci później, żeby ci teraz nie przeszkadzać.
Dobrze.
A może my teraz zjemy bez ciebie, co? To będziesz mógł sobie pisać, jak długo będziesz chciał.
Naturalnie, zjedzcie.
No ale wiesz co, mi przykro, że ty tak siedzisz, pracujesz, a my będziemy jadły. To może zjesz z nami, co? Tak raz, dwa, przynajmniej już nikt nie będzie ci przeszkadzał.
Zjem teraz tę kolację, tylko dajcie mi spokój!
Zauważyłaś, jaki on się zrobił nieznośny? A my tu dla niego na głowie stajemy.
Zdziczał ten naród zupełnie. O! Urwało mu nogę. Nie orientuje się pani?
Nie mu, to kobieta.
Odcięło jej co?
Mówią, że nie, tylko przejechano.
Powiedzmy sobie otwarcie, że kultura i oświata zeszły u nas ostatnio na psy.
Na niego.
Opowiedzmy sobie szczerze, co będzie z naszą socjalistyczną gospodarką, jeżeli nie będzie u nas tej kultury i oświaty? Ty, Szczepan, ty nie podskakuj, bo jeszcze zaraz co będzie.
Od kogo? Gdzie ty to
Spokój do jasnej cholery!
To był chyba omlet był.
O, o, może być, może, no, no, omlet.
Nie omlet, tylko Hamlet.
Oj, kobito, no nie przerywaj, jak go zwał, tak go zwał. Byleby się dobrze miał.
Oj, wdówko, dobraś ty w pasie, ekonomia na medal.
Ujże mnie. W domu masz lepszą ekonomię. Szersza twoja baba ode mnie.
Dobra.
Andzia, ty nie masz tu co robić w ogóle, słyszysz? Ty jedź do miasta i, i, i nie wracaj tu już nigdy, znajdź sobie jakąś robotę, słyszysz? Nie wracaj tu już.
Nie zostawiaj mnie już.
Tyle człowiek ma, co zje i wypije. Jeszcze roczek i szluz. Używajmy póki czas i szlak nie trafi nas. No. Jakuba, to Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała.
A kto nie wypije, tego wykrakije.
Dawaj tablety.
Brawo! Amlecie! Jabłuszko moje rumiane, gołąbko mój biały, grabula.
Myśl tego wsarza Larnasa za gardziel. Niech mu dusza między zęby skoczy.
A daj łajdakowi pod żebro, żeby się zestrał w gacie.
Nikt, nikt, królewski Jezusie!
A zabij sukinsyna, niech zdycha bydla!
Zabiliście go! Wszyscyście go zabili! A czysty był jak łza!
Od pogardy, od nienawiści, strzeż mnie Boże.
Pomidor kwaśny jest i nawet najgodniejsza ryba go nie ruszy. A kartofle żarły. Robaka nie ruszyły, bo nie wiedziały, co to. Razu jednego, jak mój stryjo Stanisław robaka założył na haczyk, to okoń tak zgłupiał, że z wody wylazł i do lasu poszedł.
Piłem ja kiedyś bimber zyzol?
No co ty, zwariowałeś od tego czytania?
No a jak piłem, to było kiedy tak, że nie dolałem sobie do pełnego, albo pół tylko szklanki wypiłem? Było kiedy tak?
Nigdy! Zawsze pił szklankę pełną i do dna. O święta Mario Magdaleno!
O rany!
To nie ja winna, to wszystko leśniczy. To on mi kazał.
Bimber, zagadaj co do niego. Ty niewierzący jesteś.
Wierzący jestem, tylko nie praktykujący. Siekierowy jest niewierzący.
Ale za to praktykujący jest.
Wstawaj. No i tu kobiety z miasta szalenie rzadko się pojawiają. No słyszysz, co do ciebie mówię?
Ja sześcioro dzieci mam.
A kiedyś ty się zdążył urżnąć siekierowy. Cicho bądź, ludzi masz pilnować, żeby równo cieli. No co jest? Pomóc ci?
Sam.
Co zrobił?
Siekierą ją zarąbał.
I nie?
Nie, babę jedną wziął i siekierą zarąbał.
Swoją?
Skąd? Obcą babę. Do mieszkania jej wlazł i siekierą w łeb.
Ale ja pytam, czy siekierą swoją. I to ci powiem, że tyle tego twojego siekierowania nad nami, co i tego lasu. A las się skończy, kapustę zasadzisz i kapuścianym zostanie.
Ale jak to mnie przywaliło? Jak to Dunlopa przywaliło, to ja się tylko tak rzuciłem dla ratowania sytuacji.
No wiem, wiem, wdzięczna ci jestem przecież.
No, to teraz niech się Dunlop kładzie po staremu jak było.
Ty się nie wyrywaj, bo i tak nic z tego. A, o, a, widzisz go, jaki szybki. Widzisz go. No, zerwał który?
Wy, chamy! Hołota! Wy mnie siłą chcecie? Ja wam łeb urywam, ja was, ja nie wiem, co ja was, ale ja się dowiem.
A to nie moje. Były w torebce. Agata mi dała na przechowanie. Masz mnie za idiotkę? Nie grzeb mi w torebce. Doprowadzasz mnie do pasji. Wzajemnie.
Pokażę wam, czego się nauczyłem. To jest dobre. Przeczytaj e-mail.
Nie masz żadnych nowych e-maili.
Nawet telefon cię nie rozumie.
Przecież to jej ex.
O, ex są niebezpieczni.
Jak japoński kamikadze nie odpuszcza.
Zwłaszcza gdy dostali w kość.
Spójrz na mnie, kochanie, wyobrażasz sobie mnie z facetem w takiej pozycji?
Nie. Nie.
Aczkolwiek to nic złego.
Mówię tak dlatego, bo ja mam inne preferencje. A ty o tym doskonale wiesz.
No, to Darek.
I?
Tęskni za twoimi pocałunkami.
Jemu się zwierzałeś i z nim wszystko dzieliłeś.
Chyba nie wszystko. Nie wspomniał o drobnym szczególe, a powinien.
Powinien?
Tak.
A dlaczego?
Razem spaliśmy pod jednym namiotem. Sikaliśmy na odległość. Braliśmy prysznic. Chyba mam prawo wiedzieć, czy mój przyjaciel jest pedałem i czy to mi pasuje. Ku...
Dopiero się pobraliśmy. Spotykamy się codziennie. Jesteśmy szczęśliwi. Dlaczego? Aniela, ja nie wiem. Ja naprawdę nie wiem.
Mnie się nawet podobała ta gra. Czułem się faktycznie jak seryjny morderca liczący na to, że go zaraz zdemaskują. Bo wszyscy jesteśmy słabi. Mniej lub bardziej. Masz rację. To czarna skrzynka naszego życia. I chyba mamy w niej za dużo. Nie powinniśmy się nią bawić.
Moją szkołą jest życie. Chcę umrzeć tak, jak mi to pisane. Z nogami do góry i nafaszerowana trutką. <laughs> Nie mam większych aspiracji. Zostanę podniesiona z obrzydzeniem, rzucona do kosza na śmieci razem ze skórką od banana i ośćmi z ryby. Najważniejsze jest mieć dobry szkielet. Dlatego, jak mówi przysłowie, nie zajmuj się duszą, nie zajmuj się ciałem, zajmij się szkieletem. Albo ossa sani mens sana. Zdrowy szkielet, zdrowy duch.
Powiedz, co się dzieje?
Mam kalaruchy w łazience.
Że co masz?
Kalaruchy.
Karaluchy? Chcesz powiedzieć karaluchy?
Tak. Tak.
O Boże. Mamo, w zeszłym tygodniu mówiłaś, chciałabym umrzeć w lesie. To chcesz umrzeć w lesie, czy chcesz umrzeć tutaj?
Chcę umrzeć w lesie.
No to jedziemy.
Chcę umrzeć w lesie, ale dopóki nie umrę w lesie, chcę mieszkać tutaj.
Ale nie możesz tu zostać.
Nagle usłyszałam głosiki, bardzo wyraźne. Myślałam, że coś mi się śni.
Uszczypnęłam się w policzek. Nie, nic mi się nie śniło. Więc czyj to był głos? To było tak, jakby sąsiad usnął przy włączonym telewizorze.
W każdym razie kroki już nie chcą nas rozdeptać.
Nie chcą nas rozdeptać?
Nie. Nie uwierzysz.
Że niby w co nie uwierzę?
Kroki już nie chcą nas rozdeptać. Kroki chcą się ze mną porozumieć.
Słyszysz, jak mówią?
Nie mów mi, że masz tam karaluchy. Ty je złapałaś?
Przyniosłam je, żebyś nie myślała, że twoja matka jest szurnięta. Chcesz posłuchać, jak mówią?
Mamo, całe życie marzyłam, żeby usłyszeć, co mówią karaluchy. Ale teraz nie mam czasu.
Psia krew. To ich sposób na porozumiewanie się. Zamykają się w szklance, a później idą na spacerek.
Najwidoczniej.
Możesz to pojąć, po co one to zrobiły? A może one chcą nas zjeść?
Zabijają nas, owszem, ale nie służymy im za pożywienie. Do niczego im nie służymy.